Ochotnicza Straż Pożarna w Rzekuniu wzbogaci się o średni samochód ratowniczo-gaśniczy. Wartość pojazdu to ponad milion złotych. Na zakup wozu samorząd gminy pozyskał dofinansowanie z Unii Europejskiej w kwocie około ośmiuset pięćdziesięciu ośmiu tysięcy złotych. Stosowną umowę w tej sprawie wójt Bartosz Podolak podpisał z członkiniami zarządu województwa mazowieckiego Elżbietą Lanc i Janiną Ewą Orzełowską. Nowy wóz bojowy to kolejna inwestycja podnosząca bezpieczeństwo mieszkańców gminy Rzekuń.
Gratuluję przede wszystkim ochotnikom z Rzekunia. To jest ich dzisiaj wielki dzień, wielkie święto. Jestem pewna, że ten samochód jest bardzo im potrzebny, ale on jest potrzebny mieszkańcom. On służy naszemu bezpieczeństwu, nawet nie samej gminy Rzekuń, bo tak naprawdę zdarzenia mogą być w sąsiednich gminach albo nawet na całym Mazowszu, gdzie będą ochotnicy potrzebni.
Zakup tego pojazdu pozwoli strażakom skuteczniej, bezpieczniej prowadzić działania ratowniczo-gaśnicze. W szeregach O S P Rzekuń mamy trzydziestu pięciu ratowników, z czego dwudziestu przeszkolonych do prowadzenia działań ratowniczo-gaśniczych.
Środki, które trafiają dzisiaj do beneficjentów tutaj z terenu ostrołęckiego, są środkami, które praktycznie w większości, bo osiemdziesiąt pięć procent, pokrywają koszt całego nowego samochodu. Dlatego też ważne jest, abyśmy pamiętali o tym, że Unia Europejska ma bardzo dużo środków, z których można korzystać. I jak rozejrzymy się wokół tutaj na terenie ostrołęckim, czy na każdym innym terenie na Mazowszu, to bardzo wiele tych środków właśnie trafiło na Mazowsze. My jesteśmy, e, jeśli chodzi o płatnika netto, czyli po odjęciu składki, do przodu na sto czterdzieści dwa miliardy euro. Dzięki temu, że jesteśmy w Unii Europejskiej, to tyle środków trafiło do Polski. Więc warto też o tym wspominać i warto o tym pamiętać, że wiele inwestycji by bez tych środków nie powstało.
Dzięki temu dofinansowaniu oraz kwocie dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych dofinansowania zewnętrznego ze Starostwa Powiatowego w Ostrołęce będziemy mogli zakupić średni samochód ratowniczy-gaśniczy dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Rzekuniu. Ale bardzo ważne jest to, że ten samochód, który w chwili obecnej pełni służbę w O S P Rzekuń, powędruje do miejscowości Kamianka, także O S P w Kamiance będzie miało również średni samochód ratowniczo-gaśniczy, a ten samochód z Kamianki średni również powędruje do miejscowości Rozwory i tutaj będzie duża zmiana, z tego względu, że w chwili obecnej Ochotnicza Straż Pożarna w miejscowości Rozwory posiada samochód lekki. Ten samochód na pewno poprawi bezpiecze-, bezpieczeństwo na wschodniej części naszej gminy.